Jak usmażyć mrożoną rybę bez użycia tłuszczu? Sammi to jedyne na świecie naczynie, w którym możemy smażyć mrożone ryby i mięsa bez tłuszczu i bez rozmrażania, a samo smażenie mrożonej ryby jeszcze nigdy nie było tak proste. Zamrożoną rybę włóż do naczynia. Nie dodawaj oleju, nie obtaczaj w mące, nie sól. Przykryj, ustaw średni gaz. Najbliższych dwanaście piętnaście minut nie marnuj na stanie przy kuchni. Znajdź sobie jakieś inne, przyjemniejsze zajęcie. Dzięki specjalnej, chronionej patentem konstrukcji naczynia o podwójnych ściankach, ryba sama powoli się rozmrozi i zarumieni. Bez pryskania gorącym tłuszczem i bez przykrego zapachu w całym domu. Czas minął, niestety musisz wrócić do kuchni. Przekręć rybę na drugą stronę i daj jej jeszcze kilka minut, aby się ładnie zarumieniła. Nasz film nie jest przepisem na danie z ryby, ale demonstracją możliwości naczynia. Był nagrywany w domowych warunkach bez cięć i bez powtórek. Pokazuje realny czas i rezultat smażenia. Także facet na filmie nie jest mistrzem kuchni. Ma trochę drewniane ręce, ale ty z pewnością zrobisz wszystko sprawnie. Minęło dwadzieścia minut, a mrożona ryba jest już gotowa. Bez tłuszczu, zarumieniona z obu stron, lekkostrawna i dietetyczna. Ryby morskie są lekko słone i smażone bez tłuszczu nie wymagają solenia. Smażąc je w tradycyjny sposób musisz posolić mdły olej, który wchłonęła smażona ryba. Jeśli interesuje Cię, jak usmażyć łososia, stek czy filet z kurczaka bez tłuszczu, to szukaj nas na w w w kropka sammi kropka com kropka p l. Smacznego!